Siemanko widzowie, witam was na kolejnym odcinku z wyprawy. Tutaj się zatrzymaliśmy i tutaj jesteśmy. Powiem, mam parę fajnych pomysłów, co na tej wyprawie zrobimy. Zrobimy tak domek, taki przysłowy. Potem tak sobie odejdziemy. Na 100 dzisiaj nie wrócimy na nasze boisko widza, bo chcę sobie pozbierać trochę itów. Mam trochę miejsca. Posprzątałem. Nie wiem w ogóle, gdzie moja łódka. No dobra. Cisza! Dobra, widzowie. Tutaj pan z dziećmi. Może jak będę większy i będę miał kamerkę, to będziecie ich widzieć. Będę z nimi nagrywał filmy. A tam coś się świeci. To jest inna wioska. Nie mogę powiedzieć, że my wracamy. Widzowie, my wracamy, czy ja w inną stronę poszłem? Czekaj, czekaj. Nie. To chyba jeszcze nie byłem. Pokaż mi ten domek. Jo? Piecyki? Brać? A nie brać. No ja cię. Jak ja robię? Mały, czemu nie śpisz? A to może... Bartek! Dobra, widzowie. Widzowie, ja wróciłem. Ja wróciłem. Chciałem tam iść. Czekajcie, widzowie. Wracamy. O ja cię. Ja sobie wrócił na moją wioskę. Było po wyprawie. A na już mogę sobie wrócić. Ostatni odcinek z wyprawy, kolejny wracamy. No muszę na tym sobie wrócić. Ale nawet mi się podoba to, co przyniosłem. To, co mam teraz. Się mogę bronić. Mam dużo buraków, ziemniaków. Nie wiem po co mi. Nasiona dużo. A nasiona mi się przydadzą. O, kot dostaliście. Co? Kot dostaliście? <laughs> Kota dostali.
Ja cię. Widać, że ity wykończone. Najbardziej najgorsze żelazo, ale na razie zbroja taka noob. Ja się przy tej górce. Dobra, to przygody. Ja ciebie wróciłem, widzowie. Dajcie ja łapkę w górę i subskrypcję. Aby nie... A widzieliście to? Czy ja tutaj mam jakąś złą postać? Nie, bo tak nie mogę dać, bo mi wywali nagrywanie. A ja nie chcę to tego łączyć, potem to się łączy w pół godziny. Mi się jeden filmik załączy z drugim. To lepiej nie robić. Dłużej. Ej, ale wy to widzieliście, widzowie? Samo się rozwaliło. No patrz, tu też się rozwaliło. Podejrzanie to jest. Ale tutaj jest dużo pszenicy. Patrzcie, kolejna wioska. Wioska V2. Wioska V3. Juhu! Mam co żelazo. Dobra, to możemy to trochę pozbierać. To. Tamto. I iść dalej. Kiedy ta zima się skończy? Proszę. No ja cię! Dopiero co był kowalem i się zmienił, bo ja... O, dzień dobry. Dziękuję. Co tutaj tak na Barcelonę? Patrzcie, oni tutaj na Barcelonę idą. Czy Minecraft lubi Barcelonę? Ej, to jest mądre nawet. Patrzcie. Dywan bardzo, biorę. Biorę, biorę. Dobra. Więc to.
No. Jeszcze wioskę tam daj. Właśnie, jeszcze żelazo i golem. Jeszcze wyżej poszedł.
Przestań śpiewać!
Ta siekierka. Patrzcie, nie kończy się siekierka. Brązowa siekierka do bicia. 4. 4? To ja nie wiem, co ja chcę zrobić. 4. To? Wiaderko? Ej, mogę sobie w zbroję iść. To mi się to coraz bardziej podoba. Jakbym umarł, to bym się łamała. Już nawet trochę poszłem daleko. Nie powiem, że nie. Nie w ściany. O, czekajcie, no normalne biomy tutaj są. No ta, daj mi jeszcze na sam dół. Mam inny sposób. Oj, oj, oj. Zimno, zimno tu się robi. Ciężko. Mam sposób. Widzowie, damy radę. Bo i tak się nie idzie.
Mama!
Ale znowu bałagan.
Nie, to Martyna wzięła. Wziął to Martyna. Martyna to wzięła.
Ale zima tutaj.
To plastelinę.
Nie chce mi się.
To zaraz wszystko wezmę i wyrzucę.
O!
No.
Ja ci nie dam.
Aha.
Tą plastelinę z ziemi zbierać.
Nie ma tu ziemi plastynu. Nie ma tu ziemi.
Ale Bartek
Zobacz.
A tu co to jest? Tu.
Skarpeta, a nie plastelina. Skarpeta.
Mama, ale kogo ta skarpeta jest?
Dziękuję za zabicie.
10 zł ma.
O, patrzcie, normalne biomy. Ja się czuję już jak w domu. No ale ten biom już nawet pokochałem. Dlaczego nie wiem. Pokochałem ten mój biom tam, gdzie mam wioskę. Niedługo wracamy do naszego przyjaciela. Bez Jacka Placka to się życie nie nadrobi. Dobra, kolejnym tym. Dobra, widzowie. To jest krótki filmik. Tutaj będę siedział. Czekajcie. Siedzonko sobie zrobię. No to ja kończę. Dajcie łapkę i subskrypcję. Witam i powitam. Dziękuję, dziękuję za zaproszenie, dziękuję, dziękuję. No to kończymy, widzowie. Pa, pa.